Parę dni po tym, jak skończyłam Wam nagrywać ten ostatni test smaku, dojrzał mi jeszcze jeden pomidorek, o którym zapomniałam, że Wam go nie pokazałam na nagraniach. On owocuje już od dłuższego czasu, natomiast te owocki, kiedy były na pierwszym gronie, ja zapomniałam po prostu Wam ich nagrać, więc dzisiaj zbierzemy sobie jednego i pokażę Wam jeszcze dodatkowo, jak wygląda i smakuje ten pomidorek. Bardzo ładnie się błyszczy w słońcu, nawet słoneczko się odbija. On jest taki w kolorku różowym. Krzaku, no niestety Wam nie pokażę, bo jak widzicie, u mnie jest burz, ale ja nie mam większego problemu z chorobami. Tutaj widzę, że jest jeszcze drugi egzemplarz, taki wielki z tej odmiany. O, aż cały taki bambaryłek, ale on nie jest jeszcze do końca dojrzały, więc weźmiemy tylko tego jednego i zaraz Wam go zaprezentuję. Rozkroiłam go już. Jak widzicie, on ma takie całkiem spore, suche przestrzenie, szczególnie tutaj w tych komorach nasiennych jest bardzo suchy, natomiast tu jest taki fajny, mięsisty, piętka. No jak na taki pomidorek, on waży pewnie około 300 gramów. Nie jest aż taka bardzo duża, jest tutaj tylko na dole, tu w głąb nigdzie nie wchodzi, więc łatwo można ją wykroić. Spróbuję teraz kawałek, jak on smakuje. I powiem Wam, że jest naprawdę dobra ta odmiana. Jest to odmiana Costoluto Colli Euganei. Chyba Wam tego nie powiedziałam na początku, jak pokazywałam tę odmianę na krzaku. Natomiast jest bardzo dobra. Jest mięsista, tu trochę te suche przestrzenie, ale powiem Wam, że w tych wcześniejszych pomidorkach nie w każdym występowały takie suche przestrzenie, więc może to po prostu kwestia tego jednego egzemplarza. Ale jest naprawdę dobry, idzie w kierunku słodyczy z lekkim na końcu wyczuwalnym kwaskiem, ale na początku ten smak to jest zdecydowanie dominująca słodycz. Plonuje dobrze, słuchajcie, tak jak widzieliście, tam jeszcze sporo pomidorków było w gronach, i dojrzałych, i dojrzewających. On dosyć wysoko poszedł, ja go jeszcze nie ogłowiłam i naprawdę na samej górze też widać bardzo dużo tych jeszcze zielonych małych owocków. Ja go muszę ogłowić, żeby on po prostu zdążył, żeby zdążyły te, które owocki już są, dojrzeć, natomiast żeby już nie wiązał pozostałych gron i żeby już skupił się na dojrzewaniu tych owoców, które już w gronach są, żeby zdążyły dojrzeć, bo już zaraz mamy wrzesień.
No widać tutaj dosyć spore są te puste takie komory. Naprawdę w tym poprzednim egzemplarzu, który zerwałam, nie było aż takich pustych komór. Był jeszcze jeden taki gigant kilogramowy z kwiatu staśmionego i on też miał takie puste przestrzenie, co prawda, natomiast no też tych kwiatów staśmionych to takie troszkę inne te pomidorki wyrastają i nie zawsze o cechach charakterystycznych dla danej odmiany. No dobrze, słuchajcie, to jest już ostatni pomidorek, o którym sobie przypomniałam, dlatego dograłam Wam parę dni po tym, jak robiłam Wam wcześniejszy test smaku, więc mogliście też zobaczyć, jak na krzaczku wyglądają te pomidorki, jak ten krzak tam w tej mojej gęstwinie, w tych skrzyniach podwyższonych rośnie. Dziękuję Wam bardzo i na dzisiaj to już jest wszystko. Ogólnie już kończymy testy smaku, bo jest to ostatnia odmiana, jaką chciałam Wam w tym roku pokazać z tych odmian, których jestem pewna co do tego, że są na pewno niepomylone. Mam jeszcze kilka odmian pomylonych. Z tych pomylonych jest to odmiana Guido, odmiana Kellogg's Breakfast, odmiana Śliwka Gurman oraz Brandywine Sudut. To są odmiany, które na pewno są pomylone. Mam też odmianę Akordion Sherry, która też się okazała jednak jakimś zwykłym pomidorkiem koktajlowym o podobnym kształcie, ale nie jest to na pewno pomidor mega groniasty. Nie wiem, czy nagram jeszcze jakiś odcinek o tamtych odmianach, ponieważ nie są one zbytnio smaczne, nie są nawet warte za bardzo pokazania Wam. Z tej odmiany, którą miałam pomyloną, Peach and Cream, albo po prostu była w miarę jakoś skrzyżowana z inną odmianą i zamiast odmiany żółtej mam odmianę czerwono-różową. Już Wam w odcinku ją pokazałam, bo ona jest naprawdę smaczna i warta pokazania, pomimo tego, że jest to jakaś krzyżówka bądź odmiana, która była pomylona niewiadomego dla mnie pochodzenia, to z racji takiej, że jest smaczna, to zachowałam sobie z niej nasionka i Wam ją pokazałam. Te pozostałe odmiany nie są smaczne, więc chyba Wam nawet ich nie będę pokazywać, bo nie są warte nawet przedstawienia ich na nagraniu. Dobrze, ostatnia odmiana za nami. Ten sezon pomidorowy mamy już zakończony. Nagrałam Wam już odcinki ze wszystkimi odmianami, jakie w tym roku uprawiałam i które nie były pomylone. I cóż, no kończymy sezon, powoli pomidorki już dojrzewają na krzakach. Ja cały czas przerabiam, robię przeciery, suszę te pomidory, więc sezon dobiega ku końcowi. Już rozglądam się za nasionkami na kolejny sezon, bo mam nadzieję, że uda mi się wybrać tak super odmiany, jak wybrałam na ten sezon. Z tego sezonu jestem bardzo zadowolona. Zebrałam już naprawdę dużo kilogramów, nagram Wam podsumowanie z sezonu pomidorowego już myślę, że tak bliżej października, kiedy ten sezon naprawdę się zakończy i wszystkie pomidorki będą zebrane, żebym mogła Wam też powiedzieć, ile miałam krzaków i ile udało mi się z tych krzaków zebrać kilogramów pomidorów. Dziękuję Wam bardzo i słyszymy się już wkrótce w kolejnym odcinku z mojego ogrodu. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.